Hej, witamy w nowym filmie. Psy i koty są najczęściej spotykanymi zwierzętami domowymi, ale niektórzy idą o kilka kroków dalej, jeśli chodzi o wybór zwierzęcia. W tym filmie pokażemy dziesięć niebezpiecznych przyjaźni między ludźmi i dzikimi zwierzętami. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Goryle to duże zwierzęta, które mogą ważyć od sześćdziesięciu ośmiu do dwustu dwudziestu siedmiu kilogramów. Dzikie goryle są również niezwykle silne, ponieważ kiedy czują się zagrożone lub zaatakowane, mogą wyrzucić dorosłego człowieka na kilka metrów w powietrze. Ale goryl Koko, który urodził się w zoo San Francisco, nigdy by tego nie zrobił. Koko była znana z nauki języka migowego, ale jej opiekunka i ludzka przyjaciółka Francine Patterson nazwała go językiem migowym goryla. Według niej Koko posiada słownictwo liczące ponad tysiąc znaków. Naukowcy uważają, że Koko miała I Q od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu. Goryl stał się jeszcze bardziej sławny, gdy zaadaptowała kociaka, którego nazwała Al-Bal. Koko nie zadowoliła się wypchanym zwierzęciem i poprosiła o prawdziwego kota. W lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, w dniu swoich urodzin, pozwolono jej wybrać jedno z porzuconych kociąt, co bardzo ją ucieszyło. Numer dziewięć. Mrówkojady zawdzięczają swoją nazwę temu, że ich ulubionym jedzeniem są mrówki. Używają swoich ostrych pazurów do rozrywania mrowiska, a następnie wkładają swój długi pysk i używają swojego kleistego języka do chwytania jedzenia. Te zwierzęta wolą być samotne i są bardzo terytorialne. Mrówkojady mogą nie być dużymi zwierzętami, ale strzegłyby swojego terytorium swoim życiem. Zazwyczaj nie są agresywne, ale mogą być bardzo zacięte. Jeśli czują się zagrożone, mogą atakować swoimi dziesięciocentymetrowymi pazurami i nie boją się nikogo, nawet pumy czy jaguara. Dlatego wielu ludzi było oszołomionych, gdy Salvador Dali, wielki hiszpański artysta, wziął mrówkojada jako zwierzątko domowe. Kiedyś sfotografowano go spacerującego po ulicach Paryża z jego mrówkojadem. Zabierał go wszędzie, tak jakby wyprowadzał swojego psa na spacer. Numer osiem. Dingo to dzikie psy występujące w dużych ilościach w Australii. Zachowują się podobnie jak kojoty i szare wilki. Niektórzy uważają nawet, że pochodzą od wielkiego wilka indyjskiego. W zasadzie są one używane do polowań i wcale nie nadają się jako zwierzęta domowe. Lisa Jenkins podjęła jednak ryzyko i zaadaptowała dzikiego dingo, którego nazwała Chopa. Chciała mieć psa, ale szukając w sieci znalazła Chopa w schronisku dla psów i według niej była to miłość od pierwszego wejrzenia. Ponieważ Chopa rodziła się na wolności, wiele osób mówiło Lisie, że przyjęcie dingo jako zwierzęcia domowego było złą i niebezpieczną decyzją. Dingo zazwyczaj żyje w stadach po dziesięć osobników. Dlatego Lisa zdecydowała się wziąć innego dingo jako kumpla dla Chopa i nazwała go Thor. Numer siedem.
Pytony birmańskie są jednymi z największych gatunków węży na świecie. Marcus Hobbs mieszka w domu w Tewkesbury w Gloucestershire w Anglii z partnerem i dwoma młodymi synami. Mają husky o imieniu Schiloch, małego węża o imieniu Monty i długiego na pięć i pół metra pytona birmańskiego zwanego Hexi. Około dziewięć lat temu Marcus kupił Hexi w sklepie zoologicznym i w tamtych latach widział, jak pyton urósł do stu dziesięciu kilogramów. Hobbs uważa, że Hexi nadal rośnie i jest nawet dłuższy niż pięć i pół metra. Czekał, aż Hexi przestanie rosnąć, zanim poprosił ekspertów od węży o oficjalny pomiar. Według Marcusa utrzymanie Hexi jest dość kosztowne, ponieważ musi on kupować króliki, martwe jelenie, cielęta, kozy i świnie od lokalnych rolników, aby ją nakarmić. Marcus chce powiedzieć ludziom, że węże nie są szkodliwe, dopóki są rozumiane i trzymane pod opieką odpowiedzialnego właściciela. Numer sześć. Sześć lat temu ukazała się historia Pocho, pięciometrowego krokodyla, który pływał z przyjacielem Hito, kostarykańskim rybakiem. Ten człowiek uratował Pocho po tym, jak został ranny. Kiedy krokodyl wyzdrowiał, chciał wypuścić go z powrotem na wolność, ale Pocho odmówił i został z nim aż do jego śmierci w dwa tysiące szesnastym roku. Ale prawie w tym samym czasie w Kure City w Hiroshimie w Japonii wyszła na jaw kolejna przyjaźń między człowiekiem a gadem. Nobumitsu Murabayashi jest właścicielem gigantycznego kajmana, którego również nazwał kajmanem. Kajmany są bliskimi krewnymi aligatorów, które mogą mieć cztery metry długości. Mężczyzna często chodził ze swoim olbrzymim zwierzęciem do centrum handlowego swojego miasta za zgodą ratusza. Mieszkają razem od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku i kajman urósł do ponad dwóch metrów długości i waży teraz dwadzieścia jeden kilogramów. Kajmany mogą żyć do siedemdziesięciu lat, więc mężczyzna ma nadzieję żyć dłużej, bo nie chce zostawić swojego kajmana samego. Numer pięć. Werner Freund był osiemdziesięcioletnim Niemcem, który oddał swoje życie niebezpiecznym wilkom, które trzymał w swoim wilczym parku w małym miasteczku Merzig w Niemczech. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku założył wilczy park i przez ponad czterdzieści lat zdobył zaufanie siedemdziesięciu wilków, pełniąc rolę ich przywódcy. W tym celu musiał wyć, jeść surowe mięso i dawać lizać sobie twarz. Lizanie pyska jest postrzegane jako oznaka uznania i uległości, dlatego tego typu zachowanie jest dalekie od agresywnego. Mężczyzna na przykład był pierwszym, który upuścił zwłoki jelenia na ziemię i jako pierwszy je ugryzł. Wilkom ciekła ślinka i patrzyły, dopóki nie skończył. Potem wilki żywiły się resztą jelenia. Werner musiał zachowywać się jak wilk, by zdobyć szacunek i akceptację pozostałych wilków. Ten rytuał był jego częścią. Numer cztery. Pelikany nie stanowią większego zagrożenia dla ludzi, ale są jednymi z największych ptaków na świecie, a ich dzioby są wyjątkowo długie i niebezpieczne.
Pelikan, którego Jeffrey Condon znalazł na wybrzeżu Greystoke Mahale Camp w Tanzanii, był zdezorientowany i przestraszony. Mały pelikan, nazywany później Big Bird, został oddzielony od innych pelikanów podczas burzy. Zabrał ptaka do swojego obozu, mając nadzieję, że wyzdrowieje i odleci z powrotem. Jeffrey nauczył go latać, biegając w górę i w dół plaży, podczas gdy klaskał rękami, aby pokazać Big Bird, co robić. Po pewnym czasie Big Bird nauczył się znowu latać, ale nie chciał opuszczać obozu. Latał w kółko, ale zawsze wracał. Big Bird stał się fenomenem w dwa tysiące czternastym roku, ponieważ Jeffrey miał kamerę przymocowaną do jego dzioba, aby uchwycić jego lekcję latania i umieścił ją na YouTube. Numer trzy. Rosyjska para Swietłana i Jurij Pantelenko od ponad dwóch dekad mieszkają z ogromnym niedźwiedziem brunatnym. Rodzina adoptowała niedźwiedzia Stepana w wieku zaledwie trzech miesięcy po tym, jak został znaleziony przez samych myśliwych w lesie w trudnych warunkach. Była to najlepsza decyzja w ich życiu, ponieważ Stepan stał się słodkim niedźwiedziem, który pomagał w takich pracach jak podlewanie roślin. Niedźwiedź lubi też oglądać telewizję i nawet wie, jak pozować. Tak, dobrze słyszeliście. Niedźwiedź Stefan daje się fotografować, pozując podczas sesji zdjęciowych. Nawet dwie rosyjskie modelki, Maria Sidorowa i Lidia Fetizowa, pracowały z niedźwiedziem w ramach kampanii uświadamiającej przeciwko polowaniom. Chcieli pokazać, że ludzie mogą nadal fotografować dzikie zwierzęta bez wyrządzania im krzywdy. Numer dwa. Chociaż amerykańska aktorka i rzeczniczka prasowa Kirstie Alley cieszy się towarzystwem swoich czternastu lemurów, nie zaleca ich przyjmowania jako zwierząt domowych. Jej dom może czasem trochę zaszaleć z powodu aktywności jej lemurów katta. Zwierzęta te występują zazwyczaj na afrykańskiej wyspie Madagaskar. Lemury wymagają regularnej uwagi i opieki. Dlatego też zatrudniła etatowego opiekuna lemurów. Kirstie zabrała kiedyś małego lemura na lotnisko i sprawiła, że celnicy pomyśleli, że to tylko kot. Lemury kata lubią mieszkać w większych grupach liczących od sześciu do trzydziestu osobników. Dlatego Kirstie dobrze zrobiła, że wzięła nie mniej niż czternaście lemurów. Numer jeden. Kevin Richardson, lepiej znany jako poskramiacz lwów, jest youtuberem i konserwatystą. Ma wiele dzikich zwierząt, takich jak czarne lamparty, hieny plamiste, a przede wszystkim lwy afrykańskie. Lwy są często przedstawiane jako króle dżungli, a Kevin uważa, że należy po prostu pozwolić tym zwierzętom żyć swoim życiem. Ta postawa pomogła mu zdobyć zaufanie jego dzikich przyjaciół. Jego pierwszymi przyjaciółmi lwami są bracia Tau i Napoleon. Richardson został podrapany przez lwy, a nawet kilkakrotnie ugryziony, ale to nie powstrzymało go przed opieką nad tymi zwierzętami. Obecnie jest właścicielem Kevin Richardson Wildlife Sanctuary w pobliżu Johannesburga w R P A. Często zabiera lwy na spacery po parku, ale nie pozwala gościom z nimi chodzić, ponieważ wie, że lwy mogą stać się agresywne, gdy spotkają obcych. Dlatego wciąż musimy być ostrożni w stosunku do dzikich zwierząt. Masz jakieś zwierzątko? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobało Ci się to nagranie, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.